W świecie Dragon Balla zło nigdy nie śpi. Po zaledwie 5 latach względnego spokoju Ziemi znów grozi ogromne niebezpieczeństwo. Przed Son Goku i jego załogą misja o być albo nie być ludzkości. Czy bohaterska grupa przyjaciół przeciwstawi się potężnym wrogom?
Mam przeczucie graniczące z pewnością, że nie będę się hamować.
Dragon Ball Kai. Dzisiaj o 12:00. Świat Harry'ego Pottera jeszcze nigdy nie był tak blisko jego odbiorców. Najwyższa pora wcielić się w rolę czarodzieja i zwiedzić najskrytsze zakamarki XIX-wiecznego Hogwartu. Dajmy się ponieść magicznej aurze i poznajmy tajniki bestsellerowej gry Hogwarts Legacy. Wspólnie z Agatą i Kacprem.
Będę robił, co będę chciał.
Dobra, idź.
Hogwarts Legacy w Giereczkowo by Day.
Insygnia śmierci!
Premiera dzisiaj o 12:30, a powtórka o 21:00. Tylko w Polsat Games.
Mamo, mamo, dostałem szóstkę za mój projekt elektrowni jądrowej.
Brawo!
Jeszcze dodatkowo wszystko wytłumaczyłem. Klasa była w szoku. Myślę, że to początki mojej kariery naukowej.
Same korzyści.
O korzyściach też mówiłem. Duża niezawodność bez względu na pogodę.
I ogranicza zmiany klimatu. A! Zaczyna padać, zbieramy się. A o zdrowiu mówiłeś?
Brak emisji gazów cieplarnianych i tych pyłów. Dowiedz się więcej o bezpiecznej, nowoczesnej energii jądrowej dla polskich rodzin.
Znasz nowe przepisy? Rozwiąż test. Kierowca pod wpływem alkoholu lub innych środków odurzających nie może a. Kierować pojazdem. W tym teście nie ma wyboru. To jedyna właściwa odpowiedź. Pamiętaj, jazda po użyciu alkoholu lub podobnie działającego środka zgodnie z najnowszymi przepisami to jedno z najcięższych wykroczeń i podlega karze grzywny albo aresztu. Poznaj nowe przepisy. Zdaj test z odpowiedzialności.
Find your story. Bulgaria, a discovery to share.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość. Drewnochron chroni drewno i wiedzę na lata.
Mój klimat i mój styl. Kia Stonic. Miejski crossover w sam raz dla mnie. Teraz dostępny w promocyjnym kredycie 50 na 50. RRSO 6,58%. Nie przestawaj odkrywać.
Kia. Movement that inspires.
Dobre relacje? Czasem wystarczy jedna podróż, żeby nadrobić lata. Kilka godzin, żeby być bliżej niż kiedykolwiek. Jeden bilet, żeby powiedzieć, robisz najlepsze pierogi.
Podróżuj do bliskich i z bliskimi. Wejdź na intercity.pl, gdzie znajdziesz mnóstwo biletów w promocyjnych cenach. PKP Intercity. Dbamy o dobre relacje.
Bum, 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 ten pakiet robi szum. Najlepsze w kraju OC, w rankingu weź to doceń. Więc wolna chyć, by do Link 4 wbić. 2, 2 i 7 czwórek, w Link 4 OC hit.
Kup najlepszy pakiet OC w Link 4.
Dokan, dokan ついてる。ドカンドカンパラダイス。元気玉が弾け飛ぶぜ GO！
Gdy alergeny próbują przejąć kontrolę nad Twoim życiem, wywołując dokuczliwe objawy, sięgnij po Klatrę Allergy i trzymaj objawy alergii pod kontrolą. Klatra Allergy to pierwszy lek bez recepty zawierający bilastynę, nowoczesną substancję, która szybko redukuje objawy alergii, katar, łzawiące oczy czy pokrzywkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Klatra Allergy. Alergia pod kontrolą.
Bum, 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 ten pakiet robi szum. Najlepsze w kraju OC, w rankingu weź to doceń. Więc wolna chyć, by do Link 4 wbić. 2, 2 i 7 czwórek, w Link 4 OC hit.
Kup najlepszy pakiet OC w Link 4.
Find your story. Bulgaria, a discovery to share.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość. Drewnochron chroni drewno i wiedzę na lata.
Kształty, kolory, harmonijne kompozycje smaków. W naturze szukamy tego, co najlepsze. Świeżych owoców i warzyw, z których tworzymy wyjątkowe produkty Vital Fresh. Smaczne i dobre dla Ciebie. Gotowe mieszanki sałat, soki i smoothies. Spróbuj Vital Fresh. Najlepsze smaki z natury.
Mamo, mówicie, że jestem uzależniona od telefonu. Szczerze? Od was jeszcze bardziej. Od kieszonkowego, od twoich obiadków, ale i od tej waszej miłości. I tak sobie myślę, nawet telefon mam ubezpieczony. A was?
Posłuchaj swojego dziecka. Ubezpieczenie na wypadek nowotworu od Nationale Nederlanden to realna pomoc. W razie choroby możesz otrzymać do 1 000 000 złotych. Wejdź na nn.pl. Nationale Nederlanden.
Każdy z nas marzy o supermocach. A co jeśli to marzenie może się spełnić? Poznaj supermocne SUV-y z systemem IQ Drive.
Volkswagen.
Nawet najszybsza Polka, Ewa Swoboda, nie ucieknie od tematu inflacji.
Ale ty z bankiem Credit Agricole możesz wybiec z planami w przyszłość. Weź kredyt gotówkowy z gwarancją stałej raty, która nie wzrośnie bez względu na inflację. RRSO 12,1%. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Oh, with every new day, I find a new way to be myself.
Kia Exceed. Nowoczesny crossover nie tylko do miasta. Kia Sportage. Najchętniej wybierany SUV w Polsce w 2022 roku. Teraz dostępne w promocyjnym kredycie 60/40. RRSO 0%.
Kia. Movement that inspires.
Relaks od ręki? Na balkonie.
Lub tarasie.
Bo w Castoramie dostaniesz aż 20% rabatu na podłogi na taras i balkon przy zakupie za minimum 500 zł.
Tylko do poniedziałku. Przyjdź do sklepu Castorama i skorzystaj z promocji.
Australijskie orzechy makadamia ze słonym karmelem. Wanilia z Jawy, migdały, kremowe lody otulone mleczną czekoladą. Sięgnij po kolejną przygodę. Sięgnij po Nui.
Gdzie przebojową świeżość mam? W Kauflandzie. Świeżość obiecuje super jakość produktów z lady dzięki bezpiecznemu transportowaniu, przechowywaniu i eksponowaniu. Od poniedziałku pierś z kurczaka z kością i skórą z lady 11,99 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Halo, szefie, zaraz cię wyciągnę. Łap, to Red Bull. Doda ci skrzydeł.
Skrzydeł. Bardzo śmieszne.
Nowy Red Bull Summer Edition. O smaku świdośliwy.
Czy elektryfikacja może jeszcze czymś zaskoczyć? Czy jazda po mieście może być bardziej oszczędna? Czy można ekscytować się ciszą? Nissan Qashqai z napędem e-Power. Elektryzująca moc. Bez ładowania. Nissan Qashqai dostępny w kredycie 50/50 RRSO 2% oraz w leasingu 104%.
Oto ziarna wybrane przez mistrza prażenia. Wypalone tak, aby wydobyć pełen aromat, intensywność i smak kawy ziarnistej MK Cafe. Smak, który trzeba poczuć.
Dodaj życia swoim wnętrzom z nową ceramiczną farbą Dulux Ambiance Ceramic. Wyraziste i trwałe kolory w technologii HD.
Robi się nerwowo? Nie daj się. Codziennie bierz lek Magne B6 Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Poczuj lato w sukienkach z nowej kolekcji Pepco. Letnie sukienki w niesamowicie niskich cenach już od 30 zł. Na każdą figurę i każdą okazję.
Już w sklepach. Pepco. Poczuj jakość, pokochaj cenę.
Zapraszamy na Orlen z tymi punktami.
Dzięki, ale rok je zbieram na mojej stacji.
W Orlen Witaj dostanie pan tyle samo w promocji.
To może ja też mogę?
No jasne.
Witaj na stacji Orlen. Odbierz tyle punktów Witaj, ile masz w programie innej stacji. Zarejestruj się, tankuj, rób zakupy i zyskaj punkty. Liczba punktów ograniczona. Orlen.
Pieniądze nie kupują rzeczy. Najlepsze momenty tworzymy sami. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Gdyby szkolne przedstawienia wyglądały tak, Airwaves nie byłby potrzebny, ale bywa inaczej. Dlatego doładuj się mentolowym odświeżeniem. Airwaves. Odśwież swój umysł, nie tylko swój oddech.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Tylko teraz w Jula. Relaksujące jacuzzi dla 6 osób za 1999 zł. Cena dla członków Jula Club. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Słyszysz? To Prima Aroma Gold, nowa kawa ziarnista. Poczuj świeżość aromatu ziaren. Aromatu intensywnego tak, że każda paczka kawy Prima pragnie nim oddychać. Poznaj warianty Gold i Intenso.